Miłość, muzyka, dobra zabawa to motyw tegorocznej walentynkowej gali Disco Polo w Gdyni, na której oprócz ziemskich emocji nie mogło zabraknąć nas i największych gwiazd muzyki disco polo. Jesteście gotowi na mocne walentynkowe uderzenie? Jeżeli tak, to zapraszam do obejrzenia relacji.
Ja przy tobie wariuję. Ja przy tobie wariuję. O, o. Ja przy tobie wariuję. O, o. Dzięki tobie świat wiruje. Wszystko jest takie inne, kiedy skarbie jesteś przy mnie.
Ludzie mówią, że po nocy wstaje dzień. Masz nadrobić ten stracony czas. Dziś już nowa miłość do mnie śmieje się. Los mi daje szansę jeszcze jeden raz. I los chce ze mną grać w pokera. Raz mi daje, raz zabiera. Ja za swoim szczęściem biegnę w świat. Cuda przecież się zdarzają i marzenia się spełniają. Los przekorny znowu miłość da. Para, pa, para, pa, pa. O, jeden uśmiech twój wystarczy i moje serce gubi rytm. O twą miłość będę walczył. O miłość walczyć to nie wstyd. Przez twe oczy, te oczy zielone oszalałem. Gwiazdy chyba twym oczom oddały cały blask. A ja serce miłości spragnione ci oddałem.
Obok grupy Defis nie straszna nam epidemia grypy, bo grupa ma lek na życie. Jak ten utwór odbierają wasi fani?
Witajcie. Słuchajcie, wczoraj miałem taką sytuację w Rzeszowie, w Rzeszowie, dobrze mówię. Podeszła do mnie kobieta, mówi na starcie, że ma siedemdziesiąt cztery lata i że leżała w łóżku i była poważnie chora. Nigdy nie słuchała w życiu disco polo i zaczęła mi opowiadać swoją historię, że yy, pierwszy raz lek na życie, a później niespotykany, nie, odwrotnie, przepraszam, niespotykany kolor, a później lek na życie yy, posłuchała i, i że to sprawiło, że ona dostała takiej jakby drugiej siły, dru, drugie życie jakby dostała i jej wnuczka, która obok stała, mówi, że to jest w ogóle, to jest w ogóle cud. Zresztą dostałem list od tej, od tej pani, kiedyś mama odebrała i, i, i miałem odpisać na ten list, ale no przepraszam, niestety czas nie pozwolił mi yy, odpisać na ten list i mama tak naprawdę miała, miała zamiar, ale co się stało? Ta pani przybyła na nasz koncert i tak naprawdę o wszystkim opowiedziała mi. I szczerze mówiąc jestem, jestem zaskoczony i jest mi bardzo miło, że, że mój utwór mojego autorstwa zdziałał coś, coś takiego. I serdecznie pozdrawiam panią, jeżeli pani oczywiście obserwuje i ogląda ten wywiad.
Mamy walentynkową galę disco polo. Który ze swoich utworów byś zadedykował swoim fankom?
Oczywiście, że niespotykany kolor oczu dla wszystkich kobiet, z racji tego, że wszystkie kobiety mają właśnie ten niespotykany kolor oczu.
I fragment a cappella.
Niespotykany kolor oczu masz, aż, aż oderwać wzroku dziś nie mogę. Takie nietypowe, oliwkowe, pięknie dziękuję.
Taniec to jest lek na życie. Raz jesteś na dnie, a raz na szczycie. Ludzie wciąż myślą, mieć czy być. Ja tylko chciałbym z tobą zatańczyć.
Nagrali piosenkę dla dziewczyny i rozgrzali gdyńską publiczność. Zawsze dajecie sobie sto procent?
Mówi się gdyńską czy gdańską?
Mówi się z Trójmiasta, publiczność Trójmiasta, bo był Gdańsk, Gdynia, Sopot, było Wejherowo, widziałem po rejestracjach. Tak, publiczność rozgrzaliśmy, bo tak nam, bo tak chcieliśmy po prostu.
Ale nas, nas też rozgrzaliśmy.
No dobrze, ale daliście sobie sto procent?
Daliśmy z siebie dwadzieścia dziewięć procent. To wyobraź sobie, co jest przy stu.
No właśnie, co jest przy stu?
<laughs> Nie no, daliśmy, pewnie, że daliśmy sto procent.
Tam jest kamera, tam patrzymy.
Daliśmy sto procent z siebie. Yy, dla takich ludzi, gdzie jest pięć milionów ludzi przed tobą, to trzeba dać siebie sto procent.
Dzielone przez sto, czyli to jest około pięć tysięcy, ale naprawdę było, e, służby porządkowe nie słyszą, było ich o wiele, wiele więcej, my o tym wiemy doskonale. E, nie no, szacunek, e, fajnie, że, że ta muzyka się fajnie sprzedaje, że teksty są rozpoznawalne, co było zresztą słychać nie tylko u nas, ale generalnie wszyscy, którzy dzisiaj występują, te teksty są rozpoznawalne e, i za to chcemy gorąco z tego miejsca tutaj wszystkim podziękować.
Ta piosenka jest dla dziewczyny, dla szatynki rudej i blondyny. Ta piosenka jest dla kobiety, one mają swoje sekrety. Ta piosenka jest dla dziewczyny, dla szatynki rudej i blondyny. Ta piosenka jest dla kobiety, one mają swoje sekrety.
Ona lubi pomarańcze, a oni uwielbiają grupę After Party. Jak wam się dzisiaj grała tutaj w Gdyni?
Słuchaj, powiem tak, nasz zawód jest mistrz, bo tydzień temu byliśmy w, yy, w Krakowie, w górach. Dzisiaj jesteśmy nad morzem, także cały czas w trasie. Gdynia dzisiaj bardzo pięknie, bardzo dużo ludzi i bardzo ciepło, co po Bartku tutaj widać i po Maćku widać, ale myślę, że daliśmy mega czadu i bardzo fajnie było.
Jak publiczność przyjęła wasz najnowszy utwór Moja Wyjątkowa?
Jak było tutaj na załączonym y, obrazku słychać, widać, śpiewali razem fajnie z nami.
Ona sobie coś takiego ma i głośno, że ją dziś pokocha cały świat. Jest magiczna i jest przebojowa, Dobrze, że ją mam, bo jest wyjątkowa.
Grupa Mig Migiem rozfalowała gdyńską publiczność. Jak było na scenie?
Ojej, wspaniale, naprawdę Gdynia, fantastyczna publiczność, wymarzona publiczność, no naprawdę jesteśmy zachwyceni.
Fantastyczna to bardzo, to mało powiedziane. To było Było bardzo gorąco.
Bardzo gorąco, naprawdę.
I na scenie, i, i przed sceną na pewno.
I mamy nadzieję, że wrócimy tutaj jeszcze nie raz.
Z waszej perspektywy, który utwór najbardziej rozbujał publikę?
Ojej, no ciężko powiedzieć, aczkolwiek yy, tak, a to chyba jest, jesteś szalona było?
Miała matka syna. A nie, to nie, nie, tego żeśmy nie grali.
<laughs> Nie, no wydaje mi się, że chyba wy, wy, wymarzona, tak? Nie, wymarzona. Aczkolwiek ogólnie przy wszystkich utworach wydaje mi się, że publiczność bawiła się podobnie. Naprawdę wspaniała, fantastyczna publiczność.
Marek, masz coś do dodania?
Nic, wszystko jest naprawdę na plus. Gdynia, jesteście naprawdę wspaniali, a więc pozdrawiamy jeszcze raz. Do szybkiego zobaczenia.
Miód malina, w górę, w górę, w górę, wszyscy skaczą, do nieba, do nieba, wyżej, wyżej. I tak się bawią najlepsi. Pięknie. Uwaga. Uderzam na imprezę, bo tam nie będę sam. Zawieszam nagle oko na widok jednej z dam. Takiej seksownej lali nie było dawno tu. Jej widok mnie zniewolił, aż mi zabrakło tchu. Gdzie są wasze dłonie? Co to jest za dziewczyna? Czy ktoś podpowie mi, gdy ciało swe wygina? Lub
Madzia, co tam jest za publiczność, że cię nie chcieli spod ceny wypuścić?
<laughs> Słuchaj, publiczność jest wyjątkowa, my jesteśmy tu już po raz trzeci. Każda gala jest cudowna, najlepsza, wyjątkowa. No, pod sceną są moje kochane dzieciaki, które po prostu tak kocham, że musiałam tam wyskoczyć do nich. Po prostu to jak widzę, jak oni przeżywają, każde moje spojrzenie, to jest coś wyjątkowego. Ja myślę, że chyba ktoś by musiał się znaleźć tak na moim miejscu na scenie i spojrzeć w te oczy, to by wiedział. <laughs>
A jak gdyńska publiczność przyjęła wasz najnowszy przebój, tak już bez ciebie?
No myślę, że tam na scenie się kręciliście, to widzieliście, co się dzieje. Nie, ogólnie ten utwór jest bardzo dobrze y, przyjmowany przez ludzi. Y, bardzo mnie to cieszy. No, ten wynik, który jest w tym momencie, mówi chyba sam y, za siebie. Ktoś tego musi jednak słuchać, ktoś musi to oglądać. Y, cieszymy się ogromnie, że udało nam się trafić w gusta i mam nadzieję, że kolejny utwór będzie przynajmniej połowę, ta, y, chociażby, żeby był połowę tak dobry jak ten. <laughs> Oby tak było.
Ostatnio mówiłaś, że jesteś chora, ale ja widzę, że ty wyglądasz wyśmienicie. Te imprezy dają ci takiego powera.
Wiesz co, no imprezy zawsze podnoszą mnie i stawiają na nogi. Powiem ci szczerze, że chyba pierwszy raz przez trzy dni nie wychodziłam z łóżka. I to fakt. Mój mąż mnie kurował, zapierdzielał, mi robił herbatki z imbirem, nie imbirem, goździkami, nie wiem co on tam, w sumie chyba trzeba, trzeba było jego, chodź powiedz, jakie ty tam robiłeś herbatki mi, co mi pomogło. Idzie.
Dawid, co pomagało Magdzie?
Co pomagało Magdzie? Goździki, imbir, cynamon, e, oczywiście nie, nie proszek, tylko laska cynamonu, e, kardamon, anyż, e, nie wiem co jeszcze, gałka muszkatołowa świeżo starta.
Widzicie?
I dużo wina, dużo wina, doktor Lubicz.
Doktor, doktor House. <laughs> Doktor
I bardzo dużo miłości. Mamy walentynkową galę.
Tak, nie, tak naprawdę no, postawił mnie na nogi przez te trzy dni, starał się, żebym naprawdę wyzdrowiała na maksa. Było ciężko, pościel była zmieniana nieraz, nie powiem już o swoich ubraniach, których, e, ubraniach, piżamach, w których e, próbowałam chociaż przez minutę być niespocona, ale jak widać efekty są. Stanęłam na nogi, czuję się w miarę dobrze, jeszcze trochę kataru jest, ale z tym można żyć.
Jeśli trudno przyznać się, że tego dnia spotkało właśnie mnie uczucie, które łączy serca dwa. Choroba duszy, przyciąganie ciał. Twój każdy ruch wciąż uświadamia mnie. Rozumiem, że to właśnie miłość jest. Ona jest taka cudowna, niewinna i słodka. Gdy ciebie też spotka, to wtedy już wiesz. Ona jest taka cudowna, rozpala i wciąga, jak wiara niezłomna. To piękna jest rzecz. Ona jest taka cudowna, niewinna i słodka. Gdy ciebie też spotka, to wtedy już wiesz. Ona jest taka cudowna, rozpala i wciąga, jak wiara niezłomna. To piękna jest rzecz. Ona jest taka cudowna.
Chciałam powiedzieć ich troje i ja, ale jest tylko Kubuś, dlatego Kubuś zdradzi wam, jak było na scenie.
Było bardzo dobrze, naprawdę publiczność bawiła się fantastycznie, jest bardzo gorąco, gorąca atmosfera. Ja bawiłem się rewelacyjnie, pomimo tego, że cały tydzień próbowałem się jakoś wyleczyć, wykurować. No nie udało się, antybiotyk nie pomógł, ale staraliśmy się dać z siebie wszystko i mam nadzieję, że publiczność bawiła się z nami po prostu dobrze.
Ale ja widzę, że ty na całkiem zdrowego wyglądasz.
Wyglądam, ale tak czuję się troszeczkę gorzej, ale nie ma co narzekać. Najważniejsze, że yy, była siła. Yy, niektórzy może nawet nie zauważyli tej choroby, tak jak powiedziałaś, Paulinka, a więc yy, fajnie, że, że daliśmy radę.
Walentynkowa gala, powiedz, czy wśród publiczności znalazłeś swoją walentynkę, albo czy dla którejś walentynki z publiczności był zadedykowany jakiś twój utwór?
Wiesz co, na pewno w publiczności było mnóstwo walentynek, bo to taki piękny dzień, jedyny w roku, chociaż powiem szczerze, że walentynki powinny trwać przez cały rok, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. Wszyscy powinniśmy się kochać, sprawiać sobie e, radość, e, fajne prezenty, e, no może nie codziennie, ale tak co, co trzeci, czwarty dzień, e, bo to jest e, taka fajna chwila, kiedy dostaje się coś e, miłego od najbliższej osoby. A więc tego wam życzę, żeby walentynki trwały po prostu przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku.
Dziewczyny piękne dostrzegam gołym okiem, bo co to robię, jak wciąż myślę o tobie. Miłości chciałem powiedzieć nieraz dość, aż tu niespodziewanie jesteś, no i co? O, o.
Jesteś no i co? O, o. O, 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 o. Tylko ty zostaniesz ze mną już na zawsze. Tylko ja w te czarne, czarne oczy będę patrzeć razem dziś. Spełniamy najskrytsze pragnienia. Proszę cię, niech nigdy nic już się nie zmienia.
Buzi to dla ciebie zdecydowanie za mało. Utwór co prawda jest dość stary, ale chyba na tego typu imprezach jest bardzo fajnie odbierany.
No tak, no jak każdy kocha ten, te święto walentynek, no to wiadomo, walentynki nie istnieją bez tak zwanego buziaka. Buziaka taka wstęp do, wiecie, no gra wstępna do czegoś więcej.
No jest buziak, później jest Kochanie, mówiłaś kocham, to jest produkcja, która nie ma teledysku, a już ma prawie sześć milionów wyświetleń. Fenomen. W czym tkwi fenomen tego utworu?
Wiesz co, też się dziwię, że ta piosenka ma tyle wyświetleń, ale spoko. <laughs> Nie, żartuję. Słuchajcie, pewne utwory, na pewne utwory stawiamy, zaś na pewne utwory w ogóle tak bagatelizujemy, wrzucamy w internet, jak gdzieś tam się pojawiły, albo ktoś się nie zapytał. No i wiecie, okazuje się, no piosenka bez żadnej promocji, bez, bez niczego. U nas na naszym oficjalnym kanale Extazy sześć milionów. Już zaraz tam będzie dobijało temu utworowi. E, nie wiem czemu. Może prostolinijność albo, nie wiem, prostota tego, te, tegoż utworu łapie za serce, bo tam jest o rozstaniu, o takim właśnie braku wierności i tak dalej, i tak dalej. Może ludzie z tym się utożsamiają, może to jest sposób na hity.
Jedyna w klubie, co tańczyć umie. Pani w czerwieni, tej nocy ciebie chcę. Jak mnie rozpala, to właśnie lubię. Zaraz wybuchnę, ty dobrze o tym wiesz. Ciało twoje mocno mnie przyciąga. Istna bogini, to sexy bomba. Jak nim kręci, jak cudnie wygląda. Królowa disco, to sexy bomba. Ciało twoje mocno mnie przyciąga. Istna bogini, to sexy bomba. Jak nim kręci, jak cudnie wygląda. Królowa disco, to sexy bomba.